Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam jeden tip, który stosuję, gdy przygotowuję drona do wakacji, bo zabieram w tym roku na wakacje moje drony F P V. Zapraszam do oglądania materiału. Zanim przejdziemy do materiału, pomyślałem sobie też, że zorganizujemy sobie mały konkurs. Do wygrania będzie taka koszulka, klątwa ostatniej baterii. Koszulki są też dostępne u mnie w sklepie, także jak ktoś nie chce brać udziału w konkursie, to link macie w opisie tego filmu i możecie sobie wejść i kupić taką koszulkę. A z racji tego, że zaczynają się, znaczy zaczynają się wakacje, w sumie <laughs> wakacje trwają, ale dla mnie się zaczynają wakacje, bo jak to oglądacie, to prawdopodobnie zbieram się już no, do wylotu albo będę dopiero w następnych kilku dniach wylatywał. Nie wiem, kiedy opublikuję ten materiał, nie wiem, kiedy mi się uda to zmontować, ale z racji tego, że wyjeżdżam za granicę polatać dronami w końcu F P V, przynajmniej na wakacje chcę w końcu wziąć drony F P V, żeby sobie też polatać, bo, y, chciałbym nagrać sobie inne ujęcia, bardziej ciekawsze niż z Maviców, to pomyślałem, że będzie konkurs. A konkurs będzie dotyczył tego, że musicie zgadnąć, gdzie wylatuję na wakacje. Żeby było trochę łatwiej, dam małą podpowiedź. E, podpowiedź jest taka, że kraj jest w Europie, ale nie należy do Unii Europejskiej. Także sprawa już jest prosta. Kto pierwszy da prawidłową odpowiedź w komentarzu, ten wygrywa. E, także zapraszam do komentowania i skontaktuję się z osobą, która <laughs> da jako pierwsza poprawną odpowiedź. Skoro ja przygotowuję się już do tych wakacji z moimi dronami F P V, to pomyślałem, że też z wami się podzielę jedną podpowiedzią, którą sam chcę zastosować, żeby wrócić ze wszystkimi dronami z powrotem do kraju. E, a jest to to, że będę montował sobie do drona G P S-a. Ja kiedyś latałem z G P S-em, ale później stwierdziłem, że skoro to jest pięć cali i to jest głównie freestyle, to, to, to w sumie odpiąłem tego G P S-a, bo mi tylko przeszkadzał, bo często go tam gdzieś gubiłem, odpinał się, wyrywał z mocowania. E, ale stwierdziłem, że skoro wylatuję na wakacje i będę chciał nagrać jakieś ładniejsze ujęcia F P V, to ten G P S może mi się przydać do tego, że gdy wlecę na przykład za jakieś skały i stracę zasięg, to ten dron po prostu poleci sobie na jakąś wysokość i będzie wracał, albo przynajmniej próbował wracać do mnie i ja mam nadzieję, że wtedy odzyskam zasięg. Oczywiście mam nadzieję, że ta sytuacja się nie zdarzy i będę miał zawsze połączenie i zawsze będę latał, sam będę startował i sam będę wracał, ale chcę się zabezpieczyć na każdą możliwą ewentualność, bo może później nie chcę sobie pluć w brodę, że mogłem zamontować G P S-a, a nie zamontowałem, a tak naprawdę te G P S nie są jakoś drogie i ja tutaj montuję G P S, G P S od T B S-a i one są też dostępne u mnie w sklepie. Link, jak nie zapomnę, to wam dam też w opisie.
A cały myk z montażem polega na tym, już Wam pokazuję, że z racji tego, że jest to, e, pięć cali, to tak naprawdę ja zamontowałem sobie G P S-a, to jest akurat, e, tutaj jest akurat, e, FETtec KISS, e, ten, te, sta-, te stare F C i zamontowałem sobie tutaj na wtyczkę. I wtyczka jest, e, pod U A R T trzy. U A R T no to jest nic innego jak, e, wolny T X i R X. I tutaj jest akurat U A R T trzy bodajże, zaraz przejdziemy do ustawień, e, w KISSie, to Wam pokażę. E, no i tutaj sobie wyprowadziłem możliwość połączenia, e, G P S-a. Oczywiście jak ja latam freestyle, to to chowam sobie tutaj do środka, żeby mi nie wystawało się, nigdzie nie wkręciło. A jak chcę, e, zamontować, e, G P S-a, to po prostu podpinam go tutaj i jak baterię montuję, to montuję go tutaj na strapie na górze. Czyli jest oddalony od wszelakich wtedy zakłóceń. Tutaj, tutaj zawsze jak go montowałem, to on zawsze potrzebował jakoś tak no z pięć minut, żeby złapać ten pierwszy fix, a tutaj na górze łapie zazwyczaj już po trzydziestu sekundach fixa i nie ma żadnego problemu. Także złapanie fixa, czyli znaczy to, że znajduje satelitę, także ja go tutaj montuję. Pokażę Wam ustawienia KISSa już tak po chamsku, nagranie <laughs> pulpitu, znaczy pulpitu ekranu monitora, e, przez aparat. I teraz tak, jeżeli chodzi o KISSa i ustawienie Return to Home i G P S-a, to ja mam, e, specjalną wersję firmware'u, e, wypuszczoną przez Aleksandra Fedorowa. E, nie wiem, czy to, to jest ta wersja, czy, czy to coś będzie komuś mówiło, ale to jest właśnie ta wersja e, jeden trzy P R C czterdzieści sześć F i w niej wtedy z KISSem od FETtec'a można latać sobie właśnie, e, z G P S-em i Return to Home, e, tylko że tam no, trzeba być patronem, tak? Ale to jakoś nie kosztuje dużo pieniędzy, także można zostać patronem jego i mieć dostęp do takich różnych rzeczy. E, teraz tak, Return to Home mam ustawione też pod Switcha A U X trzy, także możemy sobie ustawić jak chcemy i tak naprawdę wszystko się sprowadza do tego, że w zakładce Advanced, e, ustawiamy sobie, pod którym U A R T-em mamy ustawiony G P S, czyli ja mam pod trójką, to jest tam, gdzie na wtyczce mam wmontowany. I tu już z prawej strony, ja mam to na cyfrze, tu zaznaczamy sobie G P S, tu sobie ustawiłem, że Return to Home Altitude, czyli wysokość sto metrów, e, i ustawiłem sobie na dole Return to Home on failsafe, czyli jak stracę połączenie z dronem, to wtedy on powinien wrócić. A i ustawiłem sobie, żeby nie lądował, tylko było, że będzie się kręcił, e, nade mną, czyli liczę na to, że po prostu odzyskam łączność i będę mógł sobie wrócić. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale nie chciałbym, żeby sam tam gdzieś lądował po innym drzewie, także tak to zrobiłem. No dobra, a teraz zrobimy tak, że naładuję baterię i pójdziemy sobie na zewnątrz sprawdzić, czy chociaż od switcha wyzwalanie działa i czy ten dron przynajmniej wraca mniej więcej w punkt startu. Także ładuję baterię i zbieramy się na zewnątrz.
No dobra, pomyślałem sobie, że jeszcze założymy do GoPro na klatę. Tylko jak to się zawsze zakładało, zawsze nie pamiętam. Chyba tak. Założymy sobie na klatę na GoPro, żeby wam pokazać e, sticky. Polecimy. Też ogólnie plan jest taki, żeby polecieć kawałek, tak z pięćdziesiąt metrów, sto może, e, od siebie. Włączyć procedurę R T H ze Switcha i zobaczyć, czy ten dron będzie mniej więcej, e, wracał w to miejsce, w które chcemy. No i założyłem odwrotnie, bo jest jakoś dziwnie. Zawsze nie pamiętam. Jest takie nieoryginalne mocowanie <laughs> na klatę i nie wiem, nie wiem, czy to oryginalne też tak samo się zachowuje. Ale nie chcę zmieniać, bo póki działa, to niech będzie. E, dobra, zaraz zamontujemy też, mm, e, tego G P S-a, no bo tam jest tylko kabelek z, znaczy kabelek, przewód, zestaw przewodów tak naprawdę z gniazdem, czy też wtyczką i, i znowu coś chyba nie tak założyłem. Dobra, po kilku próbach, e, udało się zamontować. Zawsze mylę, jak to się montuje. Mam nadzieję, że mój test wypadnie pomyślnie, chociaż wiem, że w Kissie działa ten return to home i tak dalej, także powinno być ok. Dobra, przerzucamy się już na GoPro, e, podłączamy G P S-a i lecimy. No dobra, jeszcze zamontujemy sobie jakiś filtr do drona, bo jest jasno. Myślę, że jakieś N D osiem chociaż. Też nie chodzi tutaj o to, żeby dzisiaj ponagrywać, tylko bardziej potestować, ale pewnie sobie jakiś freestyle też polatam, także czemu by nie. Wyczyścimy. Założymy. Muszę coś tym mocowanie chyba przerobić, bo mnie ostatnio denerwuje to wkładanie filtra, ale to nic. E, I teraz tak, weźmiemy baterię i weźmiemy jeszcze G P S-a. G P S-y mam tutaj pochowane, znaczy pochowane, przygotowane tak naprawdę. Noszę dwa ze sobą, jakby jeden nie działał. I to są te G P S-y, które mówiłem wcześniej od T B S M osiem dwa. Nie wiem, czy będzie widać. Dobra, nie zgubił się. Nie zawiodły mnie na razie te G P S-y. Ludzie, którzy biorą je ode mnie i montują, mówią, że są ok, także mhm. Ok, zamontowany. Trochę go tu zwiniemy, żeby ten, te przewody się nie, nie popląta-, znaczy nie zawinęły gdzieś tu przypadkiem, żeby nie wpadły w śmigło. Strapy są. I zrobimy tak. Najpierw może przód zapnę. I teraz, tak jak mówiłem z tym G P S-em, że to jest akurat, tu jest moduł ten G P S-u, także to powinno być na górze. Reszta to jest elektronika.
I powinien on akurat w tej pozycji, wydaje mi się, że powinien bardzo szybko złapać, e, G P S-a. Ja akurat zamontowałem teraz to w dronie z Kiss Ultra, a nie z F C F E T, które wam pokazywałem. Ten dron jest tutaj, ale przetestuję najpierw w jednym, e, w tamtym wiem, że działa tak naprawdę, bo już latałem nim ze dwa dni temu, ale tutaj nie testowałem, także tu chcę przetestować. E, także G P S jest tutaj schowany. E, nie robię żadnego monta, nie będę robił, bo chcę, żeby ten dron był do free-, freestylu głównie. I też tu jest wtyczka, mm, tylko trochę w innym miejscu, bo to jest Kiss Ultra. Dobra. E, gogle. Włączamy aparaturkę
Welcome to Mambo.
i będziemy latać na modelu Kiss dwa. I co jeszcze potrzebuję? Zasilanie do gogli, to na pewno. Włączamy Action dwa. I ogólnie jak on złapie fixa, to yy, jak G P S złapie fixa, czyli złapie satelity, to wtedy powinien wydać z siebie dźwięki, powinien wydać dźwięki z silników. Dobra, tu może się nie wkręci w trawę. Także go podłączę. W porządku. Teraz, e, żyroskop się skalibrował. I czekamy teraz na kolejny dźwięk z satelitami, jak złapie. Tu damy trochę tak. Bo będziecie widzieć też nagranie z gogli. Ogólnie w goglach cyfrowych, jak pokazuje czternaście satelit, to znaczy, że raczej nie. I teraz mi pokazuje właśnie czternaście satelit przy Kissie. Chyba Betaflight jest tak samo. Czyli jeszcze nie złapał fixa. Poczekamy chwilę. No widzę, że tu trochę dłużej chyba to trwa. Ale powinien złapać, no. Nic tutaj nadzwyczajnego nie zrobiłem. Jeszcze zobaczmy, czy świeci się tutaj G P S. O, dobra, już nie muszę sprawdzać, złapał. Nie potrzebował chwilę dłużej. E, zaraz zobaczymy, zobaczę w goglach, ile tam jest tych satelit. To był właśnie ten sygnał, co mówiłem. Chciałem zobaczyć, czy on zasilanie tam dostaje. O, osiem satelit, czyli jest dużo. E, dobra, pokazuje mi współrzędne, gdzie jestem. Czyli powinien wiedzieć, gdzie będzie miał wracać. I teraz arm. I polecimy sobie tutaj kawałek. Ile jestem? osiemdziesiąt metrów od home pointu mi pokazuje. No wam tego nie mogę pokazać, bo niestety to O S D jest takie biedne. I mam teraz return to home started. Puszczam drążki i on próbuje wracać w miejsce. Mam sto sześćdziesiąt metrów, sto siedemdziesiąt. Flying home, czyli wraca, czyli jest ok.
I co będzie teraz robił? Miał robić loiter, czyli kręcić się wokół, czyli jest ok. Dobra, przerywam. I dostałem informację, że return to home stopped. Pokazuje mi też taką strzałkę, że widać, gdzie co jest, znaczy gdzie jest punkt powrotu do domu. Nie chciałbym też rozwalić tego drona przed wylotem, ale jak coś też biorę ze sobą dużo części zapasowych, żeby w razie czego móc się zbudować na nowo. Ok. No dobra, polecimy sobie jeszcze raz może w inne miejsce. Może tutaj. Mam dziewięć satelit teraz, także powinno być w porządku. I pokazuje mi teraz sto, dwieście metrów od home pointu. Cyk. Tutaj return to home started. Ja dałem throttle na zero. I wy powinniście widzieć też, że on sobie leci. To widać będzie na Action dwa. Wysokość mam, mam dziewięćdziesiąt metrów. Czyli na te sto powinien około lecieć. W porządku, wraca. Działa. Nie musi działać to tak jak w Phantomie od D J I, tak wystarczy mi w zupełności. Dobra, wylądujemy i jeszcze sobie podsumujemy. No dobra, to jest mój sposób na return to home w dronie freestyle'owym typowo. Także myślę, że zabezpieczyłem się na wakacje, że powinno być ok. E, tak wygląda to mocowanie tutaj pod strapa. E, łapie fixa tak naprawdę bardzo szybko i myślę, że to wystarczy. E, przy okazji jest odpinanie. Można tutaj sobie schować te przewody z wtyczką. Nie przeszkadza do freestylu, nic się nie urywa. A nawet jeżeli przewody się wyrwą, to zawsze można sobie zbudować nowe te przewody. Mniej kosztują na pewno niż G P S. Także to by było na tyle. E, to taki mój pomysł na to, jak właśnie zamontować G P S-a. Pomyślałem, że się z wami tym podzielę. Może to pójdzie w świat, może ktoś skorzysta. E, przypominam wam o konkursie. Jak zgadniecie, gdzie wylatuję na wakacje, albo gdzie już jestem na wakacjach, e, no to, to możecie wygrać taką koszulkę Klątwa ostatniej baterii. Także czekam na wasze komentarze, kto pierwszy, ten lepszy. Przypominam też o moim sklepie internetowym w w w kropka dronostrefa kropka p l. E, Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął cię kolejny materiał. Z mojej strony tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!